Hej wszystkim maniakom StarCrafta, ja jak zwykle nazywam się Z i zapraszam was na pierwszą grę drugiego ćwierćfinału Intel Extreme Masters. Jest to gra, e, a raczej można powiedzieć cały set, w którym rozstrzygnie się, kto zagra ze zwycięstwem pierwszego ćwierćfinału, a którym jest Morrow oczywiście, który grał e, przeciwko Li- The Little One i to był, e, można powiedzieć, taki mirror match T V T, Terran kontra Terran, bardzo fajne, <clears throat> bardzo fajne gry, naprawdę warto je oglądnąć. Tutaj mamy Dimagę, który jak zwykle gra, gra tutaj zergiem koloru czerwonego. E, naprzeciwko tutaj e, Blistering Sands mamy Demuslima, który gra fioletowym Terranem, więc tutaj będziemy widzieć takie, można powiedzieć, dosyć ładne T V Z i oczywiście jest to bardzo mała mapa. <clears throat> E, są tutaj tylko dwie lokacje spawnujące, więc na pewno tutaj będziemy mogli zobaczyć jakąś wczesną agresję. Demuslim od razu już ma tutaj ustawiony e, rally point w okolicach bazy swojego przeciwnika. Nie wiem dokładnie, gdzie ten rally point się znajduje. Jest on tutaj już w naturalu od razu, więc e, z tego, co widzę, tutaj od razu łapie pierwszy gaz swój, nawet przed, nawet przed e, swoim pierwszym supplyem, więc wow, Demuslim od razu chce być bardzo agresywny. No i zobaczymy tutaj, jak to się potoczy, ponieważ obaj, obaj ci gracze są tutaj bardzo dobrzy. Zobaczymy tutaj, e, jak bardzo sobie Dimaga z tym poradzi. Dimaga teraz robi e, swój pierwszy ekstraktor i za chwilę zanim za, zapewne zacznie robić swój pierwszy spawning pool i to jest bardzo ważne, żeby ten spawning pool e, został zrobiony tutaj dosyć szybko, ponieważ zaraz będziemy tutaj widzieć tego pierwszego Reapera. Spójrzcie, ten Techlab już jest produkowany. I, i naprawdę nie wiem tutaj, jak, jak ta gra się rozwinie. Demuslim e, dopiero teraz zaczyna chyba budować w tym momencie swój pierwszy supply. Troszeczkę tutaj myślę, może nawet za późno zaczął budować tego supply'a. E, będzie go stać tutaj w tym momencie na jednego Reapera. Zobaczymy, tutaj nie buduje nawet e, ani jednego S C V A, zbiera oczywiście gaz, więc ten pierwszy Reaper zaraz będzie w bazie jego przeciwnika. Spójrzcie, ten spawning pool nie jest nawet wybudowany w połowie, więc to może być bardzo, bardzo szybka gra dla Dimagi. Jeśli Dimaga nie zrobi czegoś, e, chociażby nie zeskautuje tutaj tych Reaperów, bo widać tutaj chyba jest jest na to nawet za późno. To może być w e, absolutnie, absolutnie krytycznej tutaj sytuacji. E, no i oczywiście e, powtarzam tutaj kilka słów. Dziękuję bardzo za, za komentarze tutaj na moim kanale, ze względu na to, że, że powtarzam tutaj kilka właśnie takich słów jak absolutnie i tak dalej. A no to będę starał się ich po prostu nie powtarzać. Absolutnie cieszą mnie wasze komentarze, że, że mi tutaj pokazujecie, że coś jest jednak nie tak. No i dopóki te komentarze są, są konstruktywne, no to bardzo, bardzo proszę o więcej właśnie takich komentarzy, jak tutaj to poprawić, no bo oczywiście poprawiam to dla was. I w tym momencie widzimy tutaj tego pierwszego Reapera, który zatrzymał się tutaj, chyba nie chce, nie chce tutaj zdradzić swojej pozycji e, przez tego Overlorda. Zastanawiam się, czy nie wskoczy tutaj, w tym momencie tutaj ten drugi Overlord także będzie spotował. E, I dopiero teraz decyduje się tutaj na atak, są tutaj tylko dwa zerglingi oraz dron, ten dron bardzo szybko padnie i w tym momencie e, no, d-, d-, Demuslim jest już tutaj do przodu, ponieważ on zabił tego pierwszego drona. E, no i zobaczymy tutaj, jak obroni się Dimaga. Dimaga posiada już cztery zerglingi, posiada już tutaj Queena, który może spokojnie w jakiś tam sposób się wybronić. Czy, czy speed do lingów jest budowany? Tak, on już jest prawie w połowie. Jest tutaj w tym momencie bunkier budowany, więc na pewno nie będziemy przy-, widzieć tej ekspansji jeszcze przez dłuższą chwilę. I spokojnie, e, spokojnie Demuslim jest w stanie się wycofać. On, on zadał, można powiedzieć, drobne obrażenia Dimadze, podczas, podczas gdy sam nie, nie, nie otrzymał żadnych, te zerglingi na razie nie, nie zadały tutaj żadnych obrażeń tym Reaperom i chyba będzie tutaj wchodził w mass Reapery. E, tutaj z, z tego, co, co jeden z komentujących e, poprzedni mecz z Idrą mm, powiedział, no to oczywiście Demuslim wcześniej już w E S L-u decydował się na mass Reapery i zobaczymy tutaj, jak bardzo e, poradzi sobie z, z, tą, z, tym, z, tą pod, z tym podwójnym Queenem już tutaj. Oczywiście widzimy tutaj pierwszy Creep Tumor i w tym momencie te zerglingi już są, już są przyspieszone, trochę tutaj przestrzelił, jeśli chodzi o te, jeśli chodzi o te Reapery i w tym momencie zobaczymy tutaj, czy jeszcze e, uratowały się tutaj te Reapery ze skoczeniem tutaj z tego cliffa. <clears throat> I oczywiście należy wykorzystywać tą, tą mechanikę zeskakiwania i wskakiwania na klif. Oczywiście wskakiwanie na klif w momencie, w którym nie widzi się, co się na nim znajduje, a na pewno nie widzi tego tutaj Demuslim. Spójrzcie, on nie ma tutaj absolutnie wizji. A tutaj właśnie w tym momencie pojawiły się te zerglingi i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne, żeby wskakiwać tutaj na ten klif. O wiele bardziej bezpieczniejsze jest właśnie tutaj wjeżdżanie po tej rampie i spójrzcie, spokojnie w tym momencie będzie mógł z tego klifu sobie zeskoczyć, tylko musi uważać na tego creepa. On naprawdę jest, naprawdę jest niechętny, żeby tutaj na tego creepa wskakiwać i, i ma to, ma absolutną rację tutaj w tym względzie, ponieważ zerglingi, speedlingi na creepie są super szybkie, o wiele szybsze od Reaperów, które nawet mają upgrade na speeda, a te Reapery właśnie dokładnie mają upgrade e, na tego speeda. No i zobaczymy tutaj, jak sobie poradzi, e, jak sobie poradzi Dimaga. Dimaga na razie nie widzę tutaj, żeby robił Roach Warren, ta hatcherka prawie się zmorfowała w Laira. No i zobaczymy tutaj, jak na razie oczywiście e, Demuslim nie zadał zbyt dużych obrażeń, posiadał oczywiście te trzy, trzy Reapery, ale jak na razie te obrażenia nie są zbyt duże i Demuslim tutaj zaraz chyba straci ten, e, zaraz chyba straci ten bunkier. Dimaga przytomnie wyrzuca tutaj tylko pięć, e, niewielką ilość tych swoich zerglingów na wypadek, gdyby jednak miał tutaj miejsce jakiś taki atak i jakby e, miała tutaj miejsce jakaś, jakaś, jakaś taka pułapka. Spokojnie tutaj w tym momencie Demuslim może przeswitchować w marudery, ma tutaj heliony, którymi spokojnie będzie mógł się bronić przed tą dużą ilością zerglingów. No i zastanawiam się, czy nie będzie miał tutaj miejsca jakiś switch w mutaliski. Na pewno, na pewno mógłby to być taki e, dosyć, mógłby to być taki dosyć dobry switch, ponieważ Demuslim nie posiada w zasadzie żadnej jednostki, która atakuje powietrze. Tutaj nawet nie, dopiero teraz buduje dwa pierwsze mariny. Ma tutaj fabrykę, nie wiem, czy tutaj będzie starał się budować e, armory. Tak, on w tym momencie buduje armory, no więc te mutaliski na pewno nadzieją się tutaj na pierwszego Tora. E, a może nawet nie na jednego, a, a, a trochę więcej. Spire jest już prawie gotowy. Mamy tutaj oczywiście tą dużą ilość zerglingów, więc jak na razie obaj gracze są, są dosyć bezpieczni. I Demuslim, pomimo tego, że wypracował sobie tą pierwszą przewagę, no to jednak ten, ta hatcherka została tutaj wybudowana i zobaczymy, on, on, on tutaj jest, jest dosyć agresywny tymi Reaperami, ale na razie nic z tego za bardzo nie wynika. <clears throat> Zmusił swojego przeciwnika tutaj do budowy i w tym momencie wysnajpował tutaj tego Creep Tumora. Troszeczkę się tutaj spóźniły te zerglingi.
E, I musi tutaj ta, także uważać na tego Overseera. Świetny pomysł, żeby tutaj użyć, użyć e, Contamination, tak, tak, nie wiem za bardzo, jak się po polsku nazywa e, mm, ta umiejętność, ale Contaminate to jest właśnie, to jest właśnie umiejętność, która powoduje, że przy, przez trzydzieści, chyba trzydzieści czy może dwadzieścia sekund ten, ten budynek, trzydzieści sekund dokładnie, nie będzie w stanie e, pracować, więc doskonałe użycie tutaj Contaminate, żeby opóźnić tego Tora, a, a na pewno musi go opóźnić, ponieważ ma tutaj już swoje pierwsze mutaliski. Zobaczymy tutaj <clears throat> przy, ilu, przy jakiej ilości mutalisków zdecyduje się tutaj na atak. Wygląda na to, że wygląda na to, że teraz e, Demuslim przełączył się w tryb defensywny, podczas gdy Dimaga stara się tutaj, <clears throat> będzie starał się chyba za chwilę harasować tutaj w jakiś sposób swojego przeciwnika tymi mutaliskami. No i ten pierwszy Tor jest już prawie skończony i to okienko harasu właśnie w tym momencie się zamyka. <clears throat> Dimaga naprawdę musi zadać jakieś obrażenia swojemu przeciwnikowi, żeby tutaj ta, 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 ten switch w, w mutaliski się opłacił. W tym momencie posiada tutaj już tego Tora, absolutnie e, spokojnie będzie mógł tutaj bronić się przed tymi mutaliskami. Jeszcze Infernal Pre-Igniter jest wymyślany, więc, e, więc myślę, że to jest doskonały switch e, tutaj, tutaj Demuslima. Jeszcze tutaj stara się e, skautować swojego przeciwnika. Jak na razie nie ma tutaj innego budynku oprócz, oprócz oczywiście te, tego Spira, którego w tym momencie Demuslim zauważył. No i oczywiście Dimaga stara się tutaj jeszcze raz e, rzucić ten Contaminate e, na fabrykę, ale niestety nie za bardzo mu się to, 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 to udaje. Bardzo dobre użycie tutaj tego Overseera, oprócz tego, że może nim skautować, to jeszcze do tego spokojnie jest w stanie tutaj właśnie przeszkadzać swojemu przeciwnikowi i chyba Demuslim będzie decydował się na push i szczerze mówiąc, armia Dimagi tak naprawdę to, to nie jest zbyt duża. Teraz decyduje się na dwa Spine Crawlery i naprawdę tutaj Dimaga, pomimo tego, że wyswitchował w te muty, to ma ich naprawdę niewiele. Tutaj jest tylko pięć, przepraszam bardzo, sześć mutalisków i spójrzcie, jak naprawdę groźna w tym, w tym kontekście wydaje się armia Demuslima. On posiada tutaj jednego Tora, on posiada bardzo dużą ilość helionów, które w tym momencie mają Infernal Pre-Igniter i one po prostu przemielą te, przemielą te zerglingi bez, bez, bez mrugnięcia. Spokojnie tutaj kilka jednostek takich wspierających. Posiada tutaj także S C V, żeby, żeby naprawiać e, tego Tora, więc myślę, że tutaj jest w świetnej sytuacji e, Demuslim, a Dimaga naprawdę musi tutaj coś zrobić, żeby, żeby, żeby powstrzymać ten napór, e, napór Terrana. Czy buduje może jakieś, jakieś tutaj roache? Myślę, że to byłby dobry pomysł, żeby tutaj jakąś większą ilość roachy wyprodukować, ale, ale w tym momencie Demuslim decyduje się tutaj na atak, rzuca tutaj jeszcze ogromną ilość dronów Dimaga, ale spójrzcie, jak one zostały po prostu spieczone w jednym czy dwóch strzałach. Tutaj te mutaliski jeszcze starają się, Target Fire tutaj idzie na te tory i ten jeden tor chyba padnie, ale spójrzcie, <clears throat> jak jeszcze będzie tutaj w tym momencie starał się Demuslim tutaj jeszcze atakuje, ten tor na pewno oczywiście padnie, bo, bo, bo te mutaliski są bardzo ładnie tutaj rozstawione, splash damage nie zadaje W zasadzie prawie żadnych obrażeń, no i świetnie tutaj Dimaga zaparkował nad tymi torami. <clears throat> Bardzo ładnie tutaj nie zezwolił tym mutaliskom na, na skupienie się w tą, w tą taką jedną wielką kupę, e, dzięki której te tory zadawałyby o wiele większą ilość obrażeń. I tu muszę powiedzieć, że pomimo tego, że stracił tutaj e, ogromną ilość dronów i zerglingów, no to jednak e, te mutaliski bardzo mu tutaj pomogły i w tym momencie będzie e, chyba decydował się na, w, chyba decydował się na kontratak. Jest tu także jeden tor. I w tym momencie znowu świetny contaminate na, tego na, na tą fabrykę, tylko po to, żeby ten drugi tor się nie wybudował. Mamy tutaj drugi techlab. I naprawdę Dimaga myślę, że jest tutaj w dosyć dobrej sytuacji. Oczywiście on stracił ogromną ilość e, dronów, ale posiada e, przecież maina oraz ekspansję. W tym momencie decyduje się tutaj e, na, na zaatakowanie i spójrzcie, tutaj stara się, e, stara się w jakiś sposób tutaj tymi e, mutaliskami w taki sposób, w taki sposób parkować nad tym torem, żeby one, e, one nie dostawały tutaj ogromnej ilości obrażeń. Spójrzcie, tutaj tylko chyba jeden czy dwa mutaliski zostały zniszczone. Więc myślę, że tutaj naprawdę dobra robota Dimagi z tymi mutaliskami, z tym, że no niestety nie udało mu się zniszczyć tego tora. Demuslim przytomnie wyciągnął S C V ze swojej linii minerałów i myślę, że w tym momencie Demuslim naprawdę musi zaekspować. Jego przeciwnik posiada tutaj tą ekspansję, ale świetny haras w tym momencie ze strony Demuslima. Demuslim naprawdę zadaje ogromne ilości obrażeń <clears throat> tymi, tymi, tymi helionami. Spójrzcie, naprawdę jest tutaj tylko, tylko pięć, pięć, pięć dronów, więc naprawdę tutaj, e, jeśli chodzi tutaj o ilość dronów, to, to, to Dimaga jest tutaj naprawdę z tyłu, pomimo tego, że posiada tutaj tą ekspansję, to, to jest naprawdę z tyłu. I oczywiście ten limit jest dosyć wyrównany, ale, ale Demuslim naprawdę ma dobrą obronę przeciwlotniczą, ma dobrą obronę przeciwko tym zerglingom i w tym momencie będzie chyba musiał starać się zbudować jakąś większą ilość roachy. Miałbym tutaj nadzieję także na infestory, <clears throat> z tym, że nie widzę tutaj ani, e, nie widzę tutaj Infestation Pit, nie widzę tutaj Hydralisk Dena, ani nic takiego. Infestory myślę, że z, ze swoim Neural Parasite byłyby świetne przeciwko torom, to jest, to jest, to jest doskonały czar, żeby tutaj sobie z tymi torami radzić. No i oczywiście nie mogąc tutaj wbiec, e, wlecieć może za bardzo tym Overseerem, musi tutaj troszeczkę uważać na tego Overseera, niestety go chyba w tym momencie straci. Nie, ten Overseer z dziesiątką e, życia udało mu się jednak uratować i w tym momencie tutaj oczywiście świetny pomysł, żeby wykorzystywać tą, e, tą energię tego Overseera, żeby chociaż e, przeszkadzać swojemu przeciwnikowi w jakikolwiek sposób. No i dostawszy tutaj dwa strzały, naprawdę cztery tory, to jest ogromna siła ognia i nie sądzę, żeby tutaj te mutaliski były już <clears throat> odpowiednią kontrą na nie, nawet jeśli będzie je dobrze parkował nad tymi torami, to naprawdę będą one zadawać ogromne ilości damage'a i w tym momencie Demuslim wyciąga tutaj większość swoich jednostek e, tylko chyba po to, żeby, żeby tutaj e, reperować te tory, ale musi uważać, ponieważ jego linia minerałów jest w tym momencie atakowana i nie ma tutaj już żadnych S C V-ów, które byłyby w stanie cokolwiek, <clears throat> jakiekolwiek minerały zbierać i myślę, że tutaj w tym momencie e, chciałem powiedzieć, że Demuslim będzie decydował się na takiego all-ina, ale większość jego S C V-ów mimo wszystko wraca do wraca do bazy i Demuslim nie pozostawia ani jednego tora tutaj na obronę przeciwlotniczą. Myślę, że spokojnie mógłby jednego pozostawić, ale on decyduje się tutaj na, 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 na bardzo muskularny atak. On posiada świetny miks jednostek e, przeciwko zerglingom oraz mutaliskom, ale nie przeciwko tym, e, nie przeciwko tym Roachom, a tych roachy, tak szczerze powiedziawszy, to nie jest ich tutaj zbyt wiele, ale oczywiście one posiadają oba upgrade'y i w tym momencie będą bardzo, bardzo niebezpieczne przeciwko tym jednostkom i zobaczymy tutaj, jak bardzo sobie poradzi. Zobaczymy tutaj, w jaki sposób będzie starał się wymikrować swojego przeciwnika. Do troszeczkę za daleko tutaj te S C V się posunęły i w tym momencie spójrzcie, jak bardzo skupione są te mutaliski, one niestety dostały ogromną ilość obrażeń i spadają w zasadzie od jednego strzału, ale spójrzcie, jak świetnie tutaj podbiegł tymi roachami. Roache absolutnie fantastycznie w tym momencie demolują, demolują te tory. Świetny, świetny atak Dimagi w tym momencie. Myślę, że Dimaga jest w świetnej sytuacji, żeby tą grę wygrać. Został tutaj tylko jeden tor, tylko troszeczkę Helionów. Czy, czy, czy Dimaga będzie w stanie tutaj jeszcze, jeszcze tego, jeszcze tego tora zniszczyć? Nie, on posiada naprawdę bardzo małą ilość już roachy i w, podczas gdy, podczas gdy ten atak wyglądał naprawdę bardzo źle dla Demuslima, to on, on jednak On jednak naprawdę e, udało mu się tutaj, udało mu się wedrzeć do, do naturala swojego przeciwnika i ten tor, pomimo tego, że był na pomarańczowym, już jest naprawiany, już tutaj ma coraz więcej życia i spójrzcie, także te heliony są naprawiane. On nie chce naprawdę tutaj stracić ani jednej jednostki, on chce, żeby te wszystkie jednostki dokończyły tutaj dzieła i w tym momencie ten tor chyba jednak padnie. Zobaczymy tutaj, on posiada coraz mniejszą ilość jednostek, ale tych roachy jest tutaj także coraz mniej, też także pomaga sobie Queenem i w tym momencie Demuslim wy, wychodzi tutaj na prowadzenie, tutaj te kolejne roache wypadają, ale naprawdę tak mała ilość roachy nie jest w stanie powstrzymać tego tora z tak ogromną ilością S C V-ów. I w tym momencie Dimaga traci to, traci ten moment, ten moment obrotowy swojej rasy, ten moment obrotowy tak ogromnej ilości roachy posiada, ponieważ nie posiada ich tutaj zbyt wiele w tym momencie. Ładnie tutaj mikruje, starając się niszczyć kolejne heliony i został tutaj tylko ten jeden tor, ale spójrzcie, jak ogromna ilość jest tutaj tych S C V-ów, które będą go bez problemu naprawiać. Wow, i ten tor posiada już trzydzieści killsów, to jest po prostu Tor Heros! I, i spójrzcie, nawet nie jest w stanie zbytnio zniszczyć, teraz dopiero celuje w jakąś większą ilość S C V-ów. Zostało tutaj jeszcze kilka tych S C V-ów, ale spokojnie Demuslim jest w stanie zniszczyć tą większą ilość torów. Wow, naprawdę Dimaga, no tutaj ta, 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 ta przewaga jest coraz mniejsza tych S C V-ów, jest tutaj coraz mniej, w końcu będzie Demuz-, w końcu będzie Dimaga w stanie zniszczyć tego tora i zobaczymy tutaj, Demuslim wysyła jeszcze większą ilość S C V-ów. On chyba chce tym jednym torem zakończyć tą grę. On po prostu nie buduje chyba już w zasadzie żadnych innych jednostek. Dopiero teraz po pierwsze Heliony wyskakują tutaj. Jest tutaj jeszcze ten jeden Helion, musi go włączyć tutaj do tego ataku, ale spójrzcie, jest tu, jest tu naprawdę, są tylko tutaj trzy S C V i w tym momencie ten tor chyba padnie, czterdzieści dwa killsy, to był naprawdę super heros, super heros z tego tora i w tym momencie no Demuslim stracił ten moment, posiada tutaj tylko małą ilość S C V-ów i wow, no Demuslim, świetna, świetna gra tym torem, naprawdę doskonały atak, ale, ale była to, jak widzicie, była to walka do ostatniego żołnierza. No i oczywiście tutaj nie przedłużając, od razu przechodzimy do gry numer dwa.